Witam Was serdecznie, Andrzej, i co dalej? Moi kochani, przyszła mi moja ulubiona maszyna do kręcenia kichy. Jest tutaj. E, powiem tak, że e, plusy duże mieszkanie na Negros w Dumaguete jest takie, że e, paczka doszła w ciągu czterech dni, a nie jak na Siquijor do dziesięciu dni, sześć dziesięć dni. I oczywiście koszty wysyłki są dużo tańsze. Ta akurat paczkę dostaliśmy za darmo, za darmo, to znaczy e, przesyłka była za darmo. Na Siquijor już by musiał zapłacić jakieś e, tysiąc e, peso więcej. Maszyna do kręcenia kichy, moi kochani, a dokładnie do salami, do krakowskiej. E, ażem sam jestem ciekaw, jak ona tutaj, e, czy do, dojdzie, doszła, e, no co, czy doszła <laughs> ta maszyna w całości. Zostańcie ze mną, a ja ją postaram się po prostu, co, e, przy Was rozpakować. Chcę uwiecznić tą, e, tą chwilę i wtedy zobaczymy, e, jak to będzie. Nie chcę nic wycinać. E, dobra, Andrzej, zobaczymy. Aż mi... E, dlaczego do, do, do kręcenia kichy właśnie potrzebowałem takiej maszyny? Ponieważ e, chcę zrobić e, tradycyjne, e, tradycyjne kabanosy, e, tak samo z salami. U nas salami jest w ten sposób, że, moi kochani, jest to zamrożona słoninka, e, krojona w kosteczkę i chciałbym, żeby w takiej konsystencji trafiła nam do salami i do innych kiełbas. Aczkolwiek maszyna do kręcenia mięsa, której używam, no troszeczkę mieli e, tą, tą słoninkę i e, no, nie jest zbyt ładna, nie ma tej konsystencji, takiej kosteczki, rozumiecie, o co chodzi, żeby e, no po prostu ta maszyna się nie nadaje. A to jest maszyna, słuchajcie, tłokowa, tłokowa, tłokowa. Aż mi ręce chodzą, powiem wam, e, poczekajcie, aż ją muszę tu rozpakować. No, kawał maszyny jest, więc e, ja się odsunę. Rozkręcamy, zobaczymy, jest. E, także może nie w tym tygodniu, bo w tym tygodniu będę się bawił, ale w następnym już będę robił co? Będę robił e, nasze ulubione e, kabanosy. Jak wiecie, kabanosy nie, nie dodajemy żadnej wody, żadnego niczego, dlatego to jest gęste, żeby szybciutko wyschło ładnie e, i e, no, potrzebujemy duże, więcej mocy. Idę, idę po kosę, idę po kosę. Dobra. Kosę mam, moi kochani, i nie zawaham się jej użyć. E, mam kosę, aby nic tu mi nie ucięło. Mam kosę. Dobra. I ją zobaczymy. Ja tam trochę, o, odsunę, może tak.
Przetniemy. O. Może tak jakoś będzie lepiej widać. No nie mogę się doczekać. Kosztowała tylko e, pięć i pół tysiąca. Delivery było za darmo na, na, na Negros. Dumaguete, Walencja dokładnie. Wow, aż mam ciary, powiem wam, mam ciary. Aż sobie usiądę. Bo jak korzystałem właśnie z maszynki do mięsa, oczywiście profesjonalnej, ale no nie, nie za bardzo byłem zadowolony, yy, bo jeśli chodzi o ślimak w maszynce do mięsa, on mi tam za bardzo jeszcze mielił, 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 mielił i to mi po prostu wszystko wyglądało yy, jak na pasztetową, a nie chciałbym, kiedyś zrobię pasztetową. Wow. Ale się będzie teraz na Walencji działo. Oj, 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 oj. Andrzej, normalnie nie ta kosa. Widzicie? Z emocji, aż żem się spocił pod pachami. <laughs> No. Za dużo. Dobra. Tu tak. Jest to maszyna tłokowa, którą używałem wcześniej i bardzo oto, no nie. Dobra, odłożę kosę. E, poczekajcie chwila. Musiałem przerwać z tego względu, że jeszcze jedna delivery przyszła, moi kochani. Tylko płacimy dzisiaj pieniążki, tylko płacimy. Ok, także chwila.
One four sixty-two, sir.
one forty. O, so very quick delivery.
One four six two. One four six two.
A to co tu mamy, co tu będziemy mieli? Też paczka przyszła. Powiem wam, że dzieje się, dzieje się w Walencji. Tak samo działo się na Siquijor, ale zobaczymy, co to przyszło. Podejrzewam, ja wiem, co to przyszło chyba. Pomacam, pomacam i zobaczę. Następna paczka. No dzisiaj piękny dzień.
Thirty.
Ok, salamat.
Thank you.
It's twenty for you.
Thank you, sir.
Thank you so much. Trzeba napiwki dać, wiecie, bo po prostu cię was lepiej zapamiętają i jakby was nie było w domu, czy coś przyjedzie na umówioną godzinę, wiecie, i, i będzie fajnie. Także to, to wiem, co przyszło. Jak zostaniecie ze mną, to wam pokażę. Eee, tak. Lecimy dalej z tematem.
Zamkniemy, bo te, te nasze, no. Także mamy to i nie zawahamy się jej użyć. Dobra, tak. E, by lepiej było to, to widać, moi kochani, bo to... O, tak. Dobra. I jedziemy z tematem. Co to nam przyszło? No. Wiecie, nie mam takiego statywu, ale ręce mi się trzęsą, więc e, to oglądniemy za chwilę. Mamy, voila! E, nagrywa się, żebym normalnie znowu jakiegoś numera nie wyciął. Mamy! Voila! Jest maszynka. Jest, już widzę uszczelka. E, są, o super, powiem wam tak. E, końcówki do raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo fajnie. E, końcówki do nabijania kiełbachy. E, to jest do, e, może troszeczkę nawet za grube, aczkolwiek mam mniejsze, więc e, włożymy. No, krakowska, zwykła kiełbaska i e, nasze ulubione rozmiar osiemnaście dwadzieścia dwa milimetry mm, kabanosy oraz można zrobić e, kiełbaskę śniadaniową białą. Dobra, to już mamy, to odkładamy. E, ja ją od razu postaram się przy Was zmontować. Jest korba, jest korba, widzicie? Jest korba, jak może, jak wiecie, no aluminiowa, jak to się mówi, no jest. E, czegoś tam nie urywa, ale jest. Odkładamy. Wow! I przyszła maszyna. Nie jest lekko, nie jest. Mm. Nie jest duża pojemność, ale jaka ciężka. O, jak się kręcę. Jaka ciężkości. No. Aha. Zapakowali, a nie wyciągnąć. Obym nie uszkodził. Jest. Lśniąca perełka, moi kochani. Lśniąca perełka. I to jest właśnie do e, maszyna tłokowa, gdzie tu się wrzuca po prostu Aluminiowe, ale o, w ten sposób tak. E, wrzuca się tu akurat niedużo wkładu, ale e, dwa i pół kilograma mięska na tyle starczy jeden wkład. Z tego względu, że nie ma to bardzo dużo, e, siedem piętnaście kilo, nie jest to dobre, ponieważ potrzebujemy naprawdę dużo siły i czasami te maszyny po prostu nie wytrzymują. Także do takiej małej, można powiedzieć, produkcji to to do kabanosów szczególnie wystarczy dwa i pół kilo wkładu. Wow! Jest! I tu podnosimy do, do wkładania. O! Jest tak, żeby to było fajnie widać. I podnosimy do góry. Do góry i tu ją mamy, o, w ten sposób. Także wkładamy z powrotem e, farsz do środka. Widać, widać nawet to jest nawet masywne, więc, więc co? No, nie z tej mańki. No, chodź tutaj. Jest. Także tu mamy wszystko na tip-top. I rozmiar. Oj, powiem Wam, będzie się działo. Smakosze yy, kabanosów suchych, podsuszanych. O, i to robimy w ten sposób. I voilà! Także jest to kręcić. Jak widać, mamy tu, no i tu zapasowa uszczelka. E, moi kochani, dodatkowo to posiada y, taki, jakby Wam tu powiedzieć, y, powietrze. Jeśli dostaje się troszeczkę powietrza do środka, raczej wkładamy to, robimy kuleczki takie i wrzucamy, ubijamy mięsko na spód, y, takie kotleciki i żeby nie było powietrza, prawda? Ale nawet jak będzie powietrze, no to tu jest taki przycisk i on to po prostu e, taka dysza, nie dysza, no w każdym bądź razie odpowietrznik chciałem powiedzieć. Widzicie, gubią mi się słowa. Także wszystko jest tu, widzę, elegancko. Jest. Dobrze, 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 dobrze. Uszczelka zapasowa jest. No i zobaczymy, jak to Tak, okej. Okay. Wiecie co, żeby nie popsuć, ja jeszcze poprawię te uszczelki tu. O, nie jest lekko, nie jest lekko, tak? Dobrze. Bo to musi być po prostu e, trochę tłuszczyku, oleju i tak dalej. Nie chcę, jak to się mówi, nie pcha się na sucho, prawda? Nie pcha się na sucho, bo to nic nie pójdzie. No i o, zobaczymy wszystko. W każdym razie używałem tej maszyny, e, tak samo Robert używał w Tajlandii i powiem tak, jestem ja i on zadowoleni z tego, więc e, to już mamy nadziewarkę do kiełbachy, jakby nie było, jest super. Co tu nam przyszło? Tu zostańcie ze mną, a zobaczymy, co nam tu przyszło w tej paczuszce. E, kosę oczywiście muszę wziąć, a mam kosę i nie, nie jest dobra, ale wziąłem pod ręką pierwszą lepszą. E, no, nawet nie jest ostra. No, jest. Moi kochani, co, co, co tu mamy? To tu mamy to, że są to torebeczki e, po sto sztuk, torebeczki do pakowania próżniowego. Oczywiście ja, tak jak wiecie, staram się e, no, nie robić to w plasterki, tylko w całości. Dlatego robię małe e, szyneczki, czy tam, no, posklejali to, oj, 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 oj. Jest. Mm. Ma, e, małe szyneczki, małe bekoniki po prostu jest. To są e, tak, opakowania próżniowe, mniejsze, większe. Także wszystko ładnie, pięknie zapakowane. Maszyna nieuszkodzona. O! Dwa razy tyle przyszło tych. Nie zamawiałem, zamawiałem trzy. Raz, dwa. Dali więcej. Tak, ale to jest ten sam rozmiar. Nie wiem, w prezencie dostałem. O. Powiem tak, rozbieram to, jak na Mikołaja dzieci dostają paczki, to ja robię chyba w ten sposób to samo. Jest. I'm very happy.
Także no, takie mniejsze po prostu piętnaście na, na dwadzieścia, yy, no na snaki po prostu kilka tam, yy, kiełbaska może jakaś wejdzie, może jakaś mała yy, szyneczka, pół szyneczki, yy, wejdzie jakaś pierś z kurczaka, może wejdzie. Także moi kochani, jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego pięknego dnia. E, warto czekać na delivery. E, no cóż, wydatek był z samego rana, ale to, e, to po prostu... A, zobaczymy, e, zobaczymy jeszcze, czy... Bo ja mam mniejsze takie do kabanosów. E, czy to akurat po prostu wejdzie nam w... Co? Wejdzie nam po prostu e, na tą rureczkę. Mam kabanosy. I już tutaj sprawdzamy rozmiar. Jest. Mam tu taką e, rolkę, jak widzicie, która, raczej mniej więcej rozmiary będą dwa, mniej więcej będą rozmiary takie same e, jelita e, te baranie. <laughs> Dobrze. O, i mam, to muszę to odkleić. Zakleili skurczybyki. O, e, są to osłonki kolagenowe, nie plastik. No, chodź tutaj. O, pazurów nie ma, bo obgryzam normalnie. Czasem jak mam chwilę to stresu i tak dalej. Dobra, mamy tu e, taką osłonkę i ja muszę zobaczyć, moi kochani, czy to e, wejdzie mi w dziurkę. <laughs> Czy mi wejdzie w dziurkę. E, odkręcimy. Jest to kaliber e, osiemnaście milimetrów, osiemnaście dwadzieścia dwa i e, no, oby to mi weszło. A jak nie, no to dorobimy. Mm. Tak, moi kochani, na kabanowski idealnie, idealnie to e, kondonik weszedł. O, i, i będzie się działo, tak? Jest super. Także e, piękny dzień uważam za zakończony. Mam nadzieję, że mi się jeszcze coś fajnego przydarzy. Ale jestem z zabawkami, moi kochani, bardzo zadowolony.
Tak. Mała rzecz, a cieszy. No jest taka mała, powiem Wam. Ciężka. Dlatego, tak jak Wam powiedziałem, wys-, wysyłki, dużo też paczek zamawiałem z, e, z Lazady na Siquijor i te, te przesyłki mi dochodziły w ciągu e, bodajże ośmiu dni, siedmiu dni, do dziesięciu dni i powiem Wam, co najważniejsze, e, bardzo dużo paczek miałem uszkodzonych. To znaczy coś pogięte, coś porysowane, wgniecione, popękane, ponieważ to jest wydłuża transport, to później z samolotu czy z innego konteneru idzie to na Siquijor. Ja tam widziałem, jak oni po prostu traktują te paczki, więc bardzo dużo, można powiedzieć, miałem zwrotów. Ja zawsze płacę przy odbiorze, nie płacę, bo później przy odbiorze staram się rozpakować paczkę, mając te pieniądze w ręku, żeby powiedzieli, że e, no nie wiadomo, czy zapłaci, jeśli otworzy tą paczkę. Ja po prostu mówię, że chciałbym sprawdzić, co jest w środku, czy wszystko jest dobrze, czy wszystko nie jest połamane. E, z tego względu, że ja od razu Ci tu płacę, a jeśli będzie coś nie tak, no to wiadomo, że napiszę, że paczka została, jest uszkodzona podczas transportu i klient odmówił, e, no czego? Odmówił e, no, hmm, odebrania paczki. Także za, zaraz już, jakbym miał coś zmielone, już bym coś kręcił kichem. E, tak, tak to było na tyle. A ten odcinek właśnie starsi panowie i młode kobiety, e, postaram się, bo już wszystko e, mam, e, jak to powiedzieć, scenariusz taki ułożony, e, rozmowę z kilkoma osobami odnośnie dlaczego tak jest, czy to jest miłość, czy, czy to nie jest miłość, o co tu w ogóle chodzi. E, pan ma sześćdziesiąt pięć, dziewczyna dwadzieścia pięć, e, czy to jest miłość i tak dalej. Także na te wasze pytania e, odpowiem jak najbardziej. Dziwicie się, dlaczego jestem jeszcze singlem. <laughs> No to wam właśnie powiem wszystko, co i jak w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, Andrzej i co dalej? Wiem! Zaraz będę kręcił kichę. <laughs> Trzymajcie się.